W niemieckich podaniach śnieg nie spada sam. To zasługa Frau Holle, Pani Zimy, dostojnej staruszki o błękitnych oczach, mieszkającej na pograniczu światów. Gdy trzepie swoją pierzynę, ziemię zasypuje biały puch. Ale nie daj się zwieść tej magii. Frau Holle nie jest tylko postacią z baśni braci Grimm, znaną u nas jako Pani Zima. To surowy sędzia. Wierzono, że zimą zagląda do okien, by sprawdzić, co kryjesz w sercu. Pracowitych nagradza złotem i harmonią, ale dla leniwych i kłamców ma tylko mróz, brud i zapomnienie. Jej błękitne spojrzenie przenika duszę, a białe szaty lśnią mądrością wieków. Zima według niej nie jest porą roku, to lekcja sprawiedliwości. I nie każdy wychodzi z niej cało. To była Frau Holle. Pomyśl o niej, gdy następnym razem spadnie śnieg, i zaobserwuj sagę o stworach, by nie przegapić kolejnych magicznych stworzeń.